jedenaście wyróżnień, dziewięć tytułów. Aktywna Wieś Wielkopolska. W Zbąszyniu w powiecie nowotomyskim odbył się finał dziewiątej edycji konkursu Aktywna Wieś Wielkopolska, organizowanego w ramach programu Wielkopolska Odnowa Wsi dwa tysiące dwadzieścia plus.
Wielkopolska Odnowa Wsi, bo chyba o tym trzeba w sposób szczególny powiedzieć i na to zwrócić uwagę, to program, który łączy ludzi, łączy mieszkańców obszarów wiejskich. To program, którego idea polega na tym, żebyście to państwo jako liderzy swoich miejscowości mogli przede wszystkim decydować, jak tą rzeczywistość, która was otacza, zmieniać. Muszę powiedzieć z satysfakcją, bo wdrażam w samorządzie ten program od kilkunastu lat, że jest to program, który w pełni tą ideę realizuje.
Nagrodzono liderów Wielkopolskiej Odnowy Wsi z subregionu Zachodniej Wielkopolski.
Zbąszyń od dawna korzysta z Wielkopolskiej Odnowy Wsi. Byliśmy kilkakrotnie już beneficjentami programu Pięknieje Wielkopolska Wieś i mam nadzieję, że tak pozostanie, a dzisiejsze spotkanie tylko utwierdzi nasze samorządy wiejskie w tym, że warto sięgać po te pieniądze, że one są w zasięgu ręki, ale to nie chodzi tylko o pieniądze. Najważniejsze jest to, że takie inicjatywy łączą ludzi, że spotykają się sąsiad z sąsiadem, że robią coś dla wspólnego dobra.
Zarząd Województwa Wielkopolskiego w tegorocznej edycji wskazał trzydzieści siedem sołectw oraz wyróżnił czterdzieści cztery sołectwa.
Żeby być liderem Wielkopolskiej Odnowy Wsi, trzeba po prostu mieć pomysł i być bardzo aktywnym. Można tak powiedzieć w wielkim skrócie, ale generalnie chodzi o to, żeby tą aktywność przekuwać później w konkretne działanie, w realizację konkretnych projektów, w zmianę otoczenia w swojej miejscowości. Jest to możliwe oczywiście dzięki konkursom, które dedykujemy właśnie w ramach Wielkopolskiej Odnowy Wsi. To są już cztery konkursy dotacyjne. Ten cieszący się największym zainteresowaniem to konkurs Pięknieje Wielkopolska Wieś, realizowany już od kilkunastu lat, ale również konkurs skierowany do sołectw i do gmin to Odnowa Wsi szansą dla aktywnych sołectw, tak zwany mały konkurs dotacyjny, ale również konkurs dla organizacji pozarządowych Nasza Wieś naszą wspólną sprawą i od dwóch lat realizowany konkurs Wielkopolska wspiera gospodynie wiejskie, który przerósł nasze oczekiwania, bo tylko w tym roku wsparcie otrzymało pięćset dwadzieścia pięć kół gospodyń wiejskich z Wielkopolski, więc to jest naprawdę rekord. Więc widzimy, że ta aktywność jest bardzo duża i Wielkopolska Odnowa Wsi w cyfrach to jest ponad cztery tysiące projektów, dziewięćdziesiąt trzy i pół miliona złotych, to jest dwa tysiące trzysta miejscowości ze stu dziewięćdziesięciu trzech gmin, które należą do programu. To jest tysiąc trzysta strategii odnowy miejscowości, które zostały zrealizowane przez ma-, naszych moderatorów, a w tych spotkaniach wzięło udział około pięciu tysięcy osób, więc to jest, myślę, argument, który przemawia za tym, żeby Wielkopolska Odnowa Wsi była realizowana, wdrażana, ale też przede wszystkim dawała możliwości rozwojowe mieszkańcom obszarów wiejskich.
Konkurs ma na celu ocenę aktywności grup odnowy wsi działających w programie oraz wskazanie i nagrodzenie wyróżniających się sołectw. Gminy uczestniczące w programie mogły wskazać maksymalnie trzy sołectwa ze swojego terenu. Przy ocenie wzięto pod uwagę liczbę przedsięwzięć zrealizowanych w sołectwie, także tych bez udziału środków z programu, udział sołectw w konkursach dotacyjnych Wielkopolskiej Odnowy Wsi, stopień sformalizowania grup odnowy wsi i planowanie rozwoju w sołectwie w postaci sołeckiej strategii rozwoju. Przyznano jedenaście wyróżnień. Sołectwo Jabłonna, gmina Rakoniewice, Sołectwo Święciechowa, gmina Święciechowa, Sołectwo Małgów, gmina Pogorzela, Sołectwo Wąchabno, gmina Siedlec, Sołectwo Przebędowo, gmina Murowana Goślina, Sołectwo Nietążkowo, gmina Śmigiel, Sołectwo Szarki, gmina Nowy Tomyśl, Sołectwo Skrzynki, gmina Kórnik, Sołectwo Wroniawy, gmina Wolsztyn, Sołectwo Ruchocice, gmina Rakoniewice i Sołectwo Sulęcin, gmina Krzykosy. Tytuł Aktywna Wieś Wielkopolska oraz nagrodę finansową w wysokości pięciu tysięcy złotych otrzymali laureaci Sołectwo Piotrkowice, gmina Czempiń,
W naszym przypadku było to budową odnośnie pump tracku, która bardzo ta inicjatywa się spełniła, przydała, dużo dla młodzieży to daje. Nie ma po prostu dnia, ażeby po prostu to miejsce nie tętniło życiem.
Sołectwo Siedlec, gmina Siedlec,
Sołectwo wystartowało w konkursie pod nazwą Siedleckim Szlakiem Zawodów Dawnych i zyskało mini skansen zawodów dawnych z dziesięcioma tablicami zawodów starych, dawnych. Kuśnierz, bednarz, piekarz, stolarz, zielarka. Przy skansenie powstał też ogród ziołowy, który zajął w tym roku pierwsze miejsce w województwie. Wygrały to siedleckie babeczki z koła gospodyń wiejskiego.
Sołectwo Kłoda, gmina Rydzyna,
Bardzo dobry wizerunek i łączy to miejscowość, czyli naszych mieszkańców razem starszych, młodszych, gdzie mamy wizerunek bardzo dobrego wyglądu sali wiejskiej, jak i również przedsięwzięć, które Razem prowadzimy, tak.
Sołectwo Słocin, gmina Grodzisk Wielkopolski, gdzie działania oparte są na partnerskiej współpracy trzech organizacji O S P, K G W i Stowarzyszenia Miłośników Wsi Wielkopolskiej. Sołectwo Żelazno, gmina Krzywiń.
Dzięki Wielkopolskiej Odnowie Wsi zyskujemy dodatkowe pieniądze na realizację naszych pomysłów. W tym roku zbudowaliśmy plac zabaw nad jeziorem Żelaźnie. Jest to miejsce dla zabawy i rekreacji wszystkich mieszkańców naszej miejscowości.
Sołectwo Kaszczor, gmina Przemęt.
Bardzo y, przydatne są te pieniążki. Jesteśmy zachwyceni, że właśnie ostatnio pozyskanymi pieniążkami mogliśmy zbudować przepiękny plac zabaw dla dzieci, nowo powstały. Ciężko by było bez tych pieniążków zrobić to, aczkolwiek też y, muszę tutaj powiedzieć, y, że wielkie zaangażowanie mieszkańców, którzy mieszkańców z Rady, Rady Sołeckiej, wolontariusze, które te, którzy też przychodzili i angażowali się do pomocy, żeby właśnie ten plac zabaw powstał.
Sołectwo Zakrzewko, gmina Zbąszyń.
Mamy w tej chwili odbudowany staw, ogrodzony, zrobioną płytę, takie zadaszenie postawione i będziemy w tym w przyszłym roku salę budować.
Sołectwo Zawady, gmina Rawicz.
Pozyskując te środki jest większa motywacja do pracy. Nie ukrywam, że generalnie lepiej nam się pracuje w naszej sali wiejskiej, ale też generalnie i na zewnątrz. Powstała piękna wiata, z której mega korzystamy. Generalnie nam jako fajnym babkom, które królują tam na wsi, czyli kobiety rządzą. Jako koło gospodyń nie ukrywam, że wszystkie środki, które zostały włożone w świetlicę naszą wiejską, pomagają w naszej codziennej pracy.
Sołectwo Lasocice, gmina Święciechowa.
Nasza wieś może się rozwijać, może tworzyć nowe projekty. Ostatnim takim projektem pozyskanym z funduszu właśnie Urzędu Marszałkowskiego będzie gaska, gaska pamięci, ślady przodków z pasją uchwycone, które miało na celu pokazanie tak naprawdę historii naszej miejscowości, zdjęć starych budynków, które będą wyeksponowane na placu przykościelnym. Były też wydarzenia w związku z tym, czyli spotkania z mieszkańcami, przekazywanie zdjęć, mnóstwo innych inicjatyw, które nasze stowarzyszenie organizuje, ponieważ jest liderem, przejęło funkcję lidera w naszej wsi.
Laureaci dziewiątej edycji konkursu Aktywna Wieś Wielkopolska.
Gala była również wydarzeniem artystycznym. Publiczność mogła usłyszeć wiązankę tradycyjnych utworów ziemi zbąszyńskiej w wykonaniu Kapeli Koźlarskiej Muzyków Ludowych w Zbąszyniu.
I zespół śpiewaczy seniorów Wesoła Ferajna.
Nie noszą lampasów i szary i snów, nie noszą ni srebra, ni złota, lecz pierwszy w szeregu podąża na bój piechota, ta szara piechota. Lecz pierwszy w szeregu podąża na bój piechota, ta szara piechota.
Gwiazdą wieczoru był Andrzej Cierniewski, który porwał publiczność do wspólnej zabawy, wykonując dobrze znane i popularne utwory ze swojego repertuaru.
Wszyscy dwie morgi słońca, na nich pomarańczy gaj, tam już bez końca. Śpiewać możesz, baju, baj. I moi drodzy, wszystkie ręce do góry i śpiewamy. Dwie morgi słońca, na nich pomarańczy gaj, tam już bez końca. Śpiewać możesz, baju, baj.
Program Wielkopolska Odnowa Wsi został wpisany do strategii rozwoju województwa i przewidziany do realizacji do dwa tysiące trzydziestego roku.